Dobra, zegarek tam jest. No, widać to. Dzień dobry, witam Państwa na otwarciu ofert w przetargu nieograniczonym na zadanie pod nazwą Przebudowa ulicy Promiennej na odcinku od Kościoła Świętego Józefa do Ronda w zakresie budowy ciągu pieszo-rowerowego z podziałem na dwa zadania. Zadanie numer jeden. Przebudowa prawostronnego chodnika w ciągu ulicy Promiennej. Zadanie numer dwa. Przebudowa lewostronnego chodnika w ciągu ulicy Promiennej. Termin składania ofert upłynął w dniu dzisiejszym o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć. W terminie wpłynęły cztery oferty. Kwota, którą zamawiający zamierza przeznaczyć na realizację zamówienia, wynosi milion osiemset dziesięć tysięcy złotych, w tym na zadanie numer jeden osiemset sześćdziesiąt tysięcy złotych, na zadanie numer dwa dziewięćset pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Oferta numer jeden. Przedsiębiorstwo produkcyjno-usługowo-handlowe Luxdom, spółka z o o, ulica Papieżka, Włocławek. Zadanie numer jeden nie dotyczy. Zadanie numer dwa. Cena oferty brutto siedemset trzydzieści siedem tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt jeden złotych i trzydzieści pięć groszy. Termin realizacji dziewięćdziesiąt dni. Okres gwarancji i rękojmi siedemdziesiąt dwa miesiące. Oferta numer dwa. Firma inżynieryjno-drogowa Drogtom, spółka z o o, ulica Krzywa Góra, Włocławek. Zadanie numer jeden. Cena oferty brutto siedemset sześć tysięcy sześćset czterdzieści złotych i siedemnaście groszy. Okres gwarancji i rękojmi siedemdziesiąt dwa miesiące. Zadanie numer dwa nie dotyczy. Oferta numer trzy. Przedsiębiorstwo handlowo-usługowe Dawbud, Adam Iwański, ulica Barska, Włocławek. Zadanie numer jeden nie dotyczy. Zadanie numer dwa. Cena oferty brutto pięćset osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Okres gwarancji i rękojmi siedemdziesiąt dwa miesiące. Oferta numer cztery. Włocławskie Przedsiębiorstwo Robót Drogowych, spółka z o o, Nowa Wieś, ulica Jana Pawła drugiego, Kruszyn. Zadanie numer jeden. Cena oferty brutto milion trzysta dziewięćdziesiąt sześć tysięcy trzysta osiemdziesiąt sześć złotych i dwadzieścia sześć groszy. Zadanie numer dwa. Cena oferty brutto milion trzysta trzynaście tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt trzy złote i pięćdziesiąt dwa grosze. Okres gwarancji i rękojmi siedemdziesiąt dwa miesiące. Dziękujemy za udział w sesji otwarcia ofert.